Jacek, daj mi ten telefon, bo kurwa, bo ty jesteś tak kurwa, że daj spokój.
Halo. Nie daj. Masz kurwa i mnie to kurwa za dygity.
Ja?
No.
Tak, słucham. To jest nieaktualne, to jest, to jest nieaktualne, bo ktoś kurde mi wstawił tą informację na O L X-ie. No i ja nie wiem, o co chodzi, bo już kurde kilka osób tutaj do mnie przyjeżdżało z daleka, a ja nie wiem kurde, o co chodzi.
Hania do mnie do mnie.
Ja nie wiem, o co chodzi, ktoś mi tu na złość robi, jakieś gry wystawia, nie wiadomo, co będzie jeszcze później.
Mówię młodziejku.
Tak, to ja wiem, tak, tak, bo już to, to, to będę zgłaszał kurde w odpowiednie służby. Nie, jak kurwa dzień coś przyjdzie, to kurwa ja mu powiem kurwa, że jaka sytuacja kurwa u mnie wynika.
Halo. Dobry. Dobra, pomyłka.
Gdzie coś kurwa do dzielnicowego, który zadzwonię z rana kurwa, bo on ta śpi. Ja tam z dzielnicowym porozmawiam. I nie będzie kurwa ani streamów, kurwa nic nie będzie kurwa. No ale, ale ja, ja panu powiem, że kurde ktoś mnie kurde bambuko robi z tymi grami. Bambu, bambuko. Ktoś wysłał ogłoszenie. Ale ja nie zwrócę paliwa za, za siedemset złotych, bo po prostu ja tych pieniędzy nie mam, a po drugie ja tego ogłoszenia nie wystawiałem, bo ja tą sprawę na policję zgłaszam. To nie jest, nie jest mój numer telefonu, to jest, to jest telefon służbowy. Firma? Stream, stream chat, no na czatach, na streamach no jestem. No, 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 na stream. No, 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 dokładnie, bo ktoś kurę psikusy robi i w nocy, w nocy, proszę pana, ja panu powiem tak. Wczoraj, wczoraj, od wczoraj, to ja miałem gdzieś ze sto telefonów całą noc. Na, na, na pamięta pan tego, y, tego y, y, Daniela? No. Daniela. No, ma, Magicala. No. No to ja od niego kurę odszedłem, kurę, żeby kurę tutaj streamy prowadzić. No. No i wie pan, no wiem, no wie pan, o co chodzi.